Dzień dobry, witamy w czwartek. Ja się nazywam Maciej Boruc, witam Państwa razem z Kamilem Smart Sępem i zapraszam na kilkunastominutowe przygotowanie do sesji. Omówimy sobie, co się dzieje po Fedzie wczorajszym, który nam dużo może nie wniósł, ale lekka zmiana retoryki spowodowała, że widzimy na indeksach to, co widzimy. Mianowicie DAX tutaj wywalił w przestworza, euro-dolar rośnie bardzo mocno, już mamy 1,22, ponad 1,2238, funt do dolara 1,3576, złoto nam rośnie 1873, no i jedyne, co nie rośnie, to stan mojego rachunku. <laughs> Na kasowym, na DAXie powstała nam luka całkiem spora, bo DAX podchodzi, no zobaczcie, na świecy godzinowej to jest prawie 100 punktów już od samej godziny 8. <clears throat> Czyli no mamy przeogromny ruch zrobiony na sesji azjatyckiej. S&P przebił wczoraj 3700 punktów, na kontrakcie tym marcowym mamy 3700, zaraz wam powiem, 3713, tu widzicie akurat jeszcze kontrakt chyba ten grudniowy, 3719 i jedziemy na ATH, no tutaj to ATH już mamy zrobione. No na Bitcoinie mamy też dużo się dzieje, 22 400, wczoraj przebiliśmy granicę 20 tysięcy dolarków. I cóż tu można powiedzieć? Jest dziwnie. <laughs> Jest dziwnie. Na DAXie mamy prawie wstęgę Bollingera W1 zrobioną. Na ten moment to jest 13 745, więc mamy 50 punktów do tej wstęgi Bollingera. No i ja tu nic nie ruszam, dopóki nie strzelą nam tego Bollingera, dopóki nam go nie odhaczą.
Kamilu, może dwa słowa od Ciebie, jak Ty to widzisz, bo wyszliśmy górą wczoraj z tej konsolidacji, no i na razie tutaj no, nic nie wskazuje na to, że wrócimy na razie do tej konsolidacji. Jak Ty podchodzisz do tych wzrostów, czy nadal nie chcesz rozgrywać pozycji long i chcesz tutaj cały czas iść w jeden kierunek, mamy shorta, czy też zmiana zupełnie twojego podejścia?
Poczekamy na realizację górnej wstęgi Bollingera. Obecnie ona oscyluje w granicach 13 745 i potem będziemy się przyglądać, czy przypadkiem oni sobie tutaj nie zrobią tego rajdu Mikołaja i tego nie wyciągną na ponad 14 tysięcy, żeby ten sygnał z miesięcznego już odhaczyć. Ciężko mi jest tutaj się do tego odnieść, bo mieliśmy sygnał i z D1, i z tygodniowego do dogrania, i z miesięcznego, a ja się zacietrzewiłem i sobie umyślałem shorta tam po 13 200 coś. No niestety musiałem dzisiaj już oddać <clears throat> cały zysk z praktycznie 4 tygodni. No ale robiłem to świadomie i wiedziałem, że takie mogą być tego konsekwencje, tylko nie jestem w stanie sobie wybaczyć tego, że grałem przeciwko wszystkim założeniom strategii. Nie jest, czasem takie błędy popełniam, nie wiem w jaki sposób się ich pozbyć. Ale to dobra, to mi teraz zamiata głowę, ale mieliśmy rozmawiać o DAX-ie, więc porozmawiajmy o DAX-ie. No, cały czas chyba ta sama zasada. Short ewentualnie tylko po M1. Wczoraj były takie okazje po M1.
I to chyba były najlepsze okazje do zagrania wczorajszej sesji, jeżeli ktoś myślał o shorcie jakimkolwiek, to bodajże 3 razy DAX testował M1.
Mianowicie w tym... Tak, i tam... Tak, i dało się tam co nieco na tej M1 ugrać i dzisiaj to samo. No, tak długo jak będziemy te wszystkie crossy skierowane mieli ku górze, no to łapiemy cały czas te noże. Warto poczekać też na tą godzinę 10 i na to, co mówiłem wczoraj, podczas wczorajszego webinaru. Niech oni tutaj wyrysują nam ten initial balance i o godzinie 10, jeżeli wybiją górę, no to znaczy, że jedziemy dalej do góry. Jeżeli wybiją dół, no to można już wtedy poszukiwać mocniejszego uderzenia w shorta. I no ja teraz na tamtym rachunku, który był wcześniej konkursowy, zamierzam właśnie też przypolować na takie jedno porządne uderzenie. I teraz prawdopodobnie wstrzymam się od handlu na tym rachunku, po prostu poczekam na to, aż się tutaj wyrysuje coś, co pozwoli porządnie przyszorcić i prawdopodobnie no myślę, że uda się to zaprowadzić nawet na 12 400 takiego shorta. Ale to tak jak ten short się pojawi, to dam znać, kiedy w niego będę wchodzę. Kiedy w niego będę wchodził. Jeśli chodzi o S&P, no S&P już dotarł do tej strefy, którą rysowaliśmy chyba w poniedziałek, nie? Mamy czwartek. Tak, i tutaj było tą strefą kluczową.
Były mniej więcej te okolice. To był poniedziałkowy pivot 3675. Poniżej celem była ta strefa, powyżej celem jest ta strefa. No i strefa została już wypełniona. Wszystko jest na ATH. No to jest rynek, jakiego chyba najbardziej nie lubię i w jakim najtrudniej jest mi się poruszać. Jeżeli oni są na ATH, to oni mogą to cisnąć jeszcze do oporu wyżej. No i żeby spróbować tutaj shorta, to trzeba naprawdę mieć jakiś solidny argument ku temu. No ja na razie przyjąłem straty na klatę i będę czekał teraz, może jakaś mała przerwa i przemyślenia. I będę po prostu czekał na to, aby pojawiła się okazja do zagrania pozycji jakichś sensownych. No na razie nic nie widzę tutaj tak naprawdę. Na razie to jest z jednej strony cały czas jestem zafiksowany na shorta i to na 12 400, z drugiej strony kierujemy się w stronę tej górnej bandy na tygodniówce, ona obecnie 13,745 i być może nawet na miesięcznym. Także no jeżeli ten short, no to lepiej z crossami się tutaj wspierać. Bez crossów no może być niebezpiecznie i może przewieźć.
No ten, kto wczoraj oglądał webinar, no to na pewno już jest uzbrojony w wiedzę, wie, jak się tutaj bronić i widzi, że dzisiaj praktycznie wszystkie, no nie praktycznie, tylko wszystkie średnie pokazują nam longi. Co prawda wczoraj też mieliśmy taką sytuację już od samego rana. Mamy do dogrania tą wstęgę z W1, no ale mamy też duży range, który mieliśmy na sesji azjatyckiej.
Właściwie też
No i teraz nie wiadomo, jak do tego podejść, tak? Czy zagrywać na to, że będziemy konsolidować się w tym range'u, czy też <laughs> jedziemy, nie wiem, 300-500 punktów do góry, bo mamy dzień po Fedzie, tak? Dzień po Fedzie jest taki, który zazwyczaj przynosi nam duże ruchy, no ale ten duży ruch już jest wykonany, tak? Chociaż to nie oznacza, że no jeszcze nie możemy pociągnąć tego dalej do góry.
jeśli chodzi o średnie, no to już od wtorku tutaj nie pozwalały shorcić, bo nawet patrząc na M15, to tutaj już się wyrysowała struktura i potem dołączyła H1 i tutaj powinienem tą sobie stratę zrealizować. No ale tak nie zrobiłem. <clears throat> Na to warto zwrócić uwagę, to jest mnóstwo rzeczy, które <laughs> mówią, że powinniśmy zejść w dół, testować poziomy i te poziomy, nie wiem, <coughs> przepraszam. Tych poziomów jest mnóstwo i jedne z tych niższych znajdują się w okolicach 13 128, ale wszystko, co działało przez cały listopad, teraz przestało zupełnie działać. Nawet ZD-ków jest narysowanych, <coughs> zaraz wam powiem mniej więcej ile, bo sobie to oznaczyłem na dziennym wykresie. Tych ZD-ków mamy przynajmniej no, z 10. Nic nie działa, także trzeba czekać, aż rynek zacznie respektować te nasze poziomy. Na razie jest po prostu euforia i no, upadek z tej euforii może być bolesny. I tak
No, zobaczymy.
samo jak
Zobaczymy, jak <laughs> tutaj EUWAX pokazuje nam, bo to jest dobry, to będzie pewno dobry wyznacznik na dzisiejszą sesję.
was kupują.
50 był z rana. Mieliśmy na plusie EUWAXa jeszcze o godzinie tam 8:13 do godziny 8:28. Byliśmy na plus 50, uwaga.
Mhm.
Więc ruch poszedł zgodny z kierunkiem, nie?
Na co należy zwrócić uwagę? Tak pamiętasz, jak byliśmy tutaj w tych okolicach dołów, czy nawet jak spadaliśmy tutaj gwałtownie, to ta luka tutaj u góry, jakbyś kogoś zapytał, czy oni tutaj dojdą, to powiedział, co ty człowieku, nigdy ta luka nie zostanie załatana. No dobra, może kiedyś, ale no to jest abstrakcja jakaś, nie? I tak samo teraz trzeba będzie patrzeć na to, jak tutaj wszyscy już obtrąbią hossa, że tamte luki w ogóle już wszyscy zapomną o nich, no to tamte luki będą odwiedzone, te 8700. Tam pamiętam, w sumie tam jest luk sporo i to sporo luk zapomnianych tutaj po drodze będzie. To sobie trzeba prześledzić, gdzie te luki dokładnie są. No ale one są i moim zdaniem rynek o nich nie zapomnie i wróci sobie je przetestować. Tak samo jak wrócił tutaj z poziomu 8000, z poziomu 8000 na 13 500, tak samo z tych poziomów, z tych ATH 14, nawet 400, on tam wróci. Tylko pytanie, no spróbujemy, będziemy próbowali to łapać. No. Ja uważam, że sytuacja pomimo tego dodruku, no to się kiedyś wysypie.
No, to musiałyby się drukarki im zaciąć, <laughs> bo te pieniądze no, cały czas trafiają tam, gdzie po prostu mają lepiej, tak? Na giełdach no, wiele jest lepiej niż gdzieś tam na rynku długu, gdzie ten dług jest oprocentowany nawet na minus, więc nie ma sensu trzymać gdzieś tam oszczędności w takich miejscach, gdzie one po prostu nie przynoszą dochodu, a na giełdach mają całkiem spoko, tym bardziej jeszcze na giełdach w Stanach Zjednoczonych.
No dobra.
No DAX w końcu wybił tą nam konsolidację, gdzie byliśmy przez kilka dobrych miesięcy w tej konsoli.
Mhm.
No i cóż, mamy atak znowu teraz na kolejne wyższe poziomy, na W1 zaraz tutaj ta wstęga już jest osiągana, 20 punktów jeszcze. No dosłownie mamy lustrzaną sytuację co do wczorajszego dnia, tylko że wczoraj biliśmy się ze wstęgą D1, a dzisiaj już mamy wstęgę z tygodniowego interwału.
Powiedz Maćku jedną rzecz. Nie wiem, czy zaobserwowałeś taką informację, że w Stanach, ja to zaraz dokładnie zweryfikuję jeszcze, jak to jest liczbowo.
Fajna, fajna informacja, jeśli chodzi o tło dla tego, co się dzieje teraz na indeksach. Już jestem na statystykach covidowych. Jeśli to nie był jakiś fake news, to w Stanach Zjednoczonych wczoraj była największa liczba śmierci z powodu COVID od początku pandemii. Yesterday. Tak, 3538 zmarło i nowych przypadków 248 tysięcy. I teraz dajmy sobie w tło to, co się działo na początku pandemii, ile było, jak te liczby wyglądały, jak się rynek zachowywał i to, co jest teraz, kiedy te liczby są kilkukrotne, a my sobie tutaj <laughs> rośniemy.
A słyszałeś, jak się bawili w Szwecji? Że urzędnicy obstawiali liczbę zmarłych na COVID.
Nie, nie.
Że się ustawiali przed telewizorem o godzinie 14, włączali sobie konferencję i obstawiali, ile osób umarło, nie? I zwycięzca zgarniał całą pulę.
No to nie. No ale to jeszcze pamiętam, to chyba było przełom jakoś sierpień, wrzesień lub lipiec, sierpień. Pamiętam, jak ta liczba wzrastała do 50-60 tysięcy nowych przypadków w Stanach Zjednoczonych i już była panika, już ten rynek nerwowo reagował. Teraz 250 tysięcy, nowy rekord od początku pandemii liczby zgonów. Spoko. Jest wszystko ok, mamy szczepionkę, nie? Mamy szczepionkę, którą nawet ani zarząd, ani CEO powiedzieli, że się nie zaszczepią, żeby nie zajmować miejsca w kolejce. Czy ty to rozumiesz?
<laughs> Dla mnie to wszyscy urzędnicy powinni iść na pierwszy front. Jak mówią, że tak jest spoko, no to niech się zaszczepią, niech tak przefunkcjonują, nie wiem, tam 3 miesiące czy pół roku, niech udowodnią, że nie mamy żadnych przeciwwskazań, nie ma żadnych skutków ubocznych i wtedy zwykły obywatel jak najbardziej może pójść i się zaszczepić.
No jasne.
Ale najpierw niech, skoro oni mówią, żeby się zaszczepić i mówią, że to jest super, no to niech sami idą na pierwszy front. Niech pokażą innym, że tak rzeczywiście powinno się robić.
Widziałem jakiś sondaż odnośnie tego, czy zaszczepisz się, czy nie. I to właśnie w Stanach Zjednoczonych to dało wynik 58% osób nie zaszczepi, nie chce się zaszczepić. A 42% chce się zaszczepić. Także no ciekawa. Ciekawa sytuacja. No i dobra.
No na DAX-ie dotknęliśmy poziom R2 z pivotów, idealnie w punkt.
Mhm.
37, 737 był max i 737 była właśnie ten poziom FIBO.
No i to by mogło być to wyładowanie. Jeżeli mamy nie robić ATH, to zwróćmy uwagę na to, że to, o czym mówiłem podczas webinaru. Teraz mamy ten initial balance, góra 13,735, dół 13,620. Wiadomo, że on do 10 jeszcze może ulec zmianie, mamy dopiero 9:06, ale jeżeli na przykład po 10 oni wybiliby ten low range'u z 8-10, no to wtedy ja ponawiam próbę shortcenia ze stopem na górze. No jeżeli po 10 wybiją znowu górkę, to ja podziękuję. A longiem też nie jestem zainteresowany. Nawet niech oni sobie idą na 15 tysięcy. Ja longa tutaj nie zagram z tych poziomów. Niestety.
Mhm. No to widzę, że Jędrzej tutaj 13 680 sell stop z SL 3 punkty. Jak oceniasz to zagranie? Halo? Jesteś? Bo coś mi przerwało.
No. Jest. Nie, jestem. Mhm. Jeszcze raz powiedz, bo mi też coś przerwało. Coś mówiłeś o Jędrzeju.
Tak, Jędrzej mówi, że 13 680 sell stop z SL 3 punkty. Uwaga.
No to znaczy, że tam będzie jakaś reakcja.
<laughs> To będzie reakcja. No dobra, trzeba footprinta uruchomić, zobaczyć, gdzie on siedzi. No ale zobacz, że no, ten EU-Waxik naprawdę był bardzo mocno przegrzany z samego rana. I o dziwo, <clears throat> tak, ale o dziwo poszedł ruch w kierunku tłumu, ale cały czas EU-Wax jest powyżej zera.
No ale to już nie jest przegrzany. No.
Nie schodzimy na jakieś minusowe poziomy, a mi się wydawało, że im wyżej DAX będzie podchodził, tym ten tłum będzie reagował, po prostu sprzedajemy szczycik.
To może znaczyć, że powoli oni uwierzyli, nie?
A tak nie ma.
No ja tutaj bym poobserwował tą M1, wiesz? Zobaczymy jeszcze, jak tam VWAP podąża, bo to już mówiłem wczoraj o tym setupie. No nie, VWAP jest znacznie wyżej niż M1.
No nie ma też co się spieszyć, jeszcze cały dzień jest przed nami. Tak jak patrzę na volume, no nie jest jakoś bardzo, bardzo wysoki. Można poczekać na M1, po krosie sobie na spokojnie można to zagrywać, nie?
Mhm. Zdecydowanie. No, możliwe jest też, bo to pamiętajmy, że wybiliśmy z konsolidacji na takie czyste price action by tutaj kazało zretestować górę konsolidacji.
Czyli jeżeli chodzi o statystykę, to pytanie jest, czy ona obejmuje ten initial balance godziny 8:10, tak? Czy 9:10?
Tak. Nie, ja interpretuję ją na podstawie 8:10.
8:10.
Mhm.
No dobra, ale to statystyka dopiero ją możesz wyciągnąć po godzinie 10, tak?
Tak, jeżeli chodzi o initial balance, tak, jeżeli dopiero muszę mieć wyrysowany initial balance i też nawet nie po godzinie 10, dopiero w momencie, kiedy initial balance nam się już wyrysuje i cena wybije górę albo dół, dopiero ja wtedy statystyki używam.
Mhm. Mhm.
Bo jeżeli cena porusza się w ramach tego initial balance'u, to tutaj statystyka mi niewiele mówi. Jeżeli na przykład cena dotknie initial balance low, następnie initial balance high, no to też mi tutaj nie ratuje, bo to jest dzień neutralny, nie? Ale to już temat na ten webinar, który będzie za miesiąc, czy tam to spotkanie, o którym mówiliśmy, że uzbieramy setupy, które były rozegrane na podstawie tej metodologii i potem wszystkie rozegrane podsumujemy i opiszemy. Wtedy to będzie fajnie obrazowało.
Dobrze, że przypomniałeś, bo wczoraj jak robiliśmy webinar, to stwierdziliśmy, że zrobimy oddzielną sesję Q&A z Kamilem i nakręcimy oddzielny film po to, żeby odpowiedzieć na wszystkie pytania. Więc jeżeli kogoś coś interesuje, czy to i ma pytanie, czy to tradingowe, czy to nie tradingowe, i na które by chciał uzyskać odpowiedź od Kamila, to zadawajcie je na Telegramie. My sobie zbierzemy całą listę i spróbujemy odpowiedzieć na wszystkie pytania. Znaczy Kamil spróbuje. I nakręcimy oddzielny film, także tagujcie na Telegramie Q&A, zadajcie pytanie, a my w ciągu 2 tygodni coś spróbujemy skleić.
Zategujcie. To się zateguje. Dobra, czyli tak, na tym rachunku moim nie, chyba sobie troszeczkę, nie wiem, depozyt zwiększyć, czy jechać od nowa. Opiszę też Wam money management teraz od nowa i spróbujemy znów do stówki dobić stopy zwrotu, po czym znowu przyfasolimy porządnie. Być może następnym razem nie wyjdzie bubble. A jeżeli zagramy zgodnie ze strategią, no to na pewno nie wyjdzie bubble, bo jeżeli to były longi, a były longi, tylko się bałem zostawić ich na noc i rano niestety coś mi się przekręciło, No to by ten wynik był <laughs> plus kolejna stówka.
Ale wiesz co, ja to nie lubię strasznie okresu świątecznego.
Potem.
Dla mnie święta są okropnym okresem do rozgrywania.
Mhm.
I tak intraday to ja planuję dopiero wrócić, jeżeli chodzi po tym tygodniu, gdzieś tam dopiero po świętach, no i mocniej dopiero po Nowym Roku.
Mhm.
Bo dla mnie to jest taki okres, że jednak jeżdżę z jednego miejsca do drugiego miejsca.
Mhm. No to prawda, ma to sens, co mówisz.
A to sałatkę się zrobi, a tu rybę się usmaży. <laughs> W ten sposób.
Nie, to tak bardziej addicted.
Dobra, będziemy sobie czekać na tego crossa na M1 już w swoich kontach, bo tego crossa no, na pewno w ciągu najbliższych 15-30 minut pewno nie zobaczymy. Jeszcze raz wszystkich zachęcam do tego, żeby zadawać pytania do Sępa, bo sam jestem ciekawy tego, jakie będą te pytania i co was interesuje, bo wczoraj ja sobie udowodniłem to, że coś, co dla mnie jest oczywiste, nie dla wszystkich jest zrozumiałe. I to, że tu prowadzimy tę transmisję, nie oznacza, że wszyscy rozumieją, co to jest cross albo co to jest zagranie na M15. Taka jest prawda. Także coś, co dla mnie może być oczywiste, dla innego może być zupełnie, zupełnie niezrozumiałe. Także zadawajcie te pytania, a my postaramy się coś tam skleić. Czekamy na crossa na M1 i jutro 8:50, tak jak zawsze się słyszymy. Ja idę kleić film, jeżeli chodzi o wczorajszy webinar i zaraz wszystkim tutaj wysyłam. Także powodzonka Wam życzymy i słyszymy się jutro. Pozdrawiamy, cześć.